Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i zapraszam was do mojej śmierdzielowatej serii. Dziś zmierzą się w niej Derati oraz Molon Labe. Nie mam żadnego pojęcia, jak się czyta te fistaszki nad samogłoskami. W każdym razie Terran przeciwko Zergowi i jest to mecz diamentu. Derati jest w diamencie przeciwko Masterowi. No i ciekawe, co to będzie. Swoją drogą pamiętam czasy, kiedy ja siedziałem w diamencie, Derati siedział w platynie, tak graliśmy i tak, no, bez większego problemu w zasadzie go pokonywałem. Tak mi coś świta, że to byłeś ty, popraw mnie, jeśli się mylę. A potem stopniowo, stopniowo, stopniowo Derati coraz bardziej, coraz bardziej do przodu. No i teraz, no szczerze, wydaje mi się, że nie miałbym zbyt wielkich szans w starciu z Deratim. Ja siedzę w platynie i zagrałem w tym sezonie dwa mecze, podczas gdy on cały czas jest w diamencie. No cóż, trening czyni mistrza i on jest naprawdę dobrym na to przykładem, więc wy wszyscy, którzy macie aspiracje do tego, by być rzeczywiście dobrym w tę gierkę, nie poddawajcie się, ćwiczcie i naprawdę, jeśli będziecie mieli dostatecznie dużo samozaparcia, to spokojnie traficie do diamentu, czy nawet mastera. Trzeba chcieć, trzeba chcieć i trzeba włożyć to dużo pracy. Ja w to dużo pracy włożyć nie mogę, bo po prostu <laughs> już mam dostatecznie dużo najprzeróżniejszych prac. Ale i tak cieszę się, że chociaż miałem te dwa sezony w Masterze i szczerze jestem z tego dumny, bo rzeczywiście wtedy dużo grałem, dużo ćwiczyłem, dużo trenowałem, dużo czytałem, wykorzystywałem mapy do testowania buildów. No to był naprawdę czas, kiedy rzeczywiście najbardziej tego StarCrafta ogarniałem. I co więcej, ja no nie mam jakiegoś wielkiego wrodzonego talentu, tak jak niektórzy, że wiecie, zaczynają grać i od razu trafiają do diamentu czy coś, nie? No po prostu też rzeczywiście musiałem nad tym pracować. Okej, więc taki krótki, moralizatorski z mojej strony komentarz. <laughs> Mam nadzieję, że chociaż część z Was zmotywuje do tego, żeby rzeczywiście pracować nad sobą. I to nawet nie tylko w StarCrafcie, w dowolnej rzeczy. Jeśli czujecie, że czujecie się źle z tym, że nie wiem, za bardzo przytyliście, czy że za dużo czasu spędzacie przed komputerem, czy że nie wiem, za mało czasu spędzacie z rodzeństwem, nie wiem, cokolwiek, no to po prostu trzeba się wziąć za siebie, mieć silne postanowienie i próbować, i próbować. Okej, zastanawiam się, gdzie jest ten śmierdziel, bo ja tu gadu gadu, a jak do tej pory absolutnie nic się nie dzieje. Ten Reaper zobaczy wszystko, zobaczy zerglingi, zobaczy albo i nie zobaczy, albo i zginie głupio. Oj, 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 nie przypilnował go Derati. Ja cię tutaj tak wychwalam, a ty w tak idiotyczny sposób tracisz Reapera.
Add-on complete.
Ale szczerze mówiąc, fakt, że nie ma tutaj haczerki, jest dostatecznym dowodem na to, że ten zerg coś szykuje.
No i my już wiemy co. Jest bardzo, przepraszam, bardzo mało dronek. Czyli to jest definitywnie all-in, bo to jest już w tym momencie, która 4:45, więc no, powinny być dwie bazy i co najmniej dwa, jeśli nie trzy razy tyle dron. A nie ma tego. Okej, Derati tymczasem Command Center w drodze, fabryka, bunkier, bo on wie, że coś się święci, że coś się będzie działo. Czy będą to miny? To powinny być miny. Oj, cóż za moment, żeby wpuścić te banelingi. Oj, oj, nie wygląda dobrze. Banelingi w tym momencie wysadzą supply depot. To dobrze, że tu jest ten bunkier. Chyba to będzie troszeczkę zbyt mało zerglingów, żeby się przebić. No i te banelingi tak naprawdę zostały zmarnowane. No nie, dobra, oprócz tego, że jest supply block, dosyć solidny supply block w tym momencie dla Deratiego, więc dużo czasu minie, zanim będzie w stanie produkować jakieś jednostki. Kolejne 5 banelingów w drodze. No. Może być ciężko, może być ciężko. Mnóstwo zerglingów w tym momencie dobiega. Produkowane heliony. Heliony będą całkiem dobre w obronie przeciwko tym zerglingom, nawet przeciwko speedlingom. Natomiast no, na Bane'y nie są idealne. Chociaż te Bane'y nie mają speeda. Więc może być nieźle. No zobaczymy, zobaczymy, ale to jest definitywnie all-in ze strony Zerga. Dwa heliony wyprodukowane, cztery Marinesy siedzą w bunkrze. Kiedy będzie atak? Kiedy będzie atak? Panie i panowie. Jeszcze dwa banelingi. Co ciekawe, jest budowana kolejna baza i produkowane są drony. Nie widzę wielkiego sensu w tym. Jak mówiłem, Molon jest w masterze, więc o ile mu się nie uda wyrządzić jakiś większy. O, jeszcze w tym momencie wpadają te heliony, niszczą całkiem dużo zerglingów, może i zostaną otoczone, ale spójrzcie na te straty. Więc cały ten atak będzie musiał być naprawdę dosyć mocno opóźniony. No i nawet jeśli banelingi wysadzą się na tych helionach, tak czy inaczej nie będzie to warte tego wszystkiego. W tej chwili bardzo dużo lingów zostało stracone. W sumie już 17 przez cały mecz. Nie wiem, czy jest sens kontynuować to w ten sposób. Szczególnie, że Derati masz naprawdę bardzo dużo SCV. Przyspieszamy i czekamy na atak, który nigdy nie nastąpi. No po prostu nie, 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 nie. To jest bez sensu. Moim zdaniem ten zerg powinien już naprawdę po prostu wyjść, bo Nie widzę sposobu, w jaki mógłby ten mecz wygrać. Tak długo, na tak niskiej ekonomii nie zadał żadnych strat swojemu przeciwnikowi. W tym momencie mamy 44 SCV przeciwko 42 dronom. No po prostu nie ma szans, żeby to miało szansę powodzenia. W tym momencie wbiegają te Helliony, wbiegają Marinesy. Jest tam jeszcze jeden gdzieś jakiś maruder w środku tego wszystkiego, no ale te banelingi nawet nie dobiegną do tej armii. Okej, no parę wybuchło, ale to już jest tyle. To jest tyle i to moim skromnym zdaniem za kilka chwil powinno być już naprawdę GG, bo po prostu nie ma sensu. Chociaż swoją drogą warto zauważyć, że Derati zaatakował, zanim skończyły mu się wszystkie upgrade'y. Mógł poczekać jeszcze te 20 sekund i wtedy przeatakować. Naprawdę myślę, że zrobiłoby to bardzo dużą różnicę przeciwko Zerglingom, które chyba są na 0-0 w tej chwili. To jest różnica. No tak, 0-0, dokładnie. Evolution Chamber zostanie zniszczone. Dwa medivaki w tym momencie nadlatują spokojnie, będzie w stanie się ewakuować ta armia do medevaków, jeśli zajdzie taka potrzeba, ale chyba nawet nie zajdzie i te zerglingi po prostu zostaną zniszczone. Ta królowa też nie ma zbyt wielkich szans na przeżycie już za parę chwil. No jeszcze dronki rzucone, no tak, ale to jest odwlekanie tego, co nieuniknione po prostu. To jest bez sensu. Narodzą się dwa mutaliski, ale jeden z nich praktycznie natychmiast zostanie zniszczony. Tutaj kolejny stim, mocno przestimowana ta armia, ale są też dwa medivaki, które to wszystko leczą. Dronki rzucone, no come on! Wiem, że znowu się powtórzę, ale panie Turek, kończ pan ten mecz, bo to już jest naprawdę, naprawdę bez sensu. GG well played. GG well played, bardzo słusznie. Was close. Szczerze, nie wyglądało very close jak dla mnie. Ale okej. No, <clears throat> jeszcze dobre rady ze strony przegrywającego gracza. Right. No dobrze. Dobrze. Ładnie, Derati. Ładnie. Moim zdaniem po prostu go rozjechałeś i moim zdaniem wcale nie było blisko. Ten atak był albo źle przeprowadzony, albo w GSL była zupełnie inna sytuacja, kiedy on był przeprowadzony, bo moim zdaniem nie było zbyt wielkich szans na zwycięstwo. Dobra, panie i panowie, dzięki za uwagę. Zapraszam do innych starszych, archiwalnych śmierdzieli. Są już tam chyba 3 czy 4 sezony nawet do obejrzenia, więc jeśli nie jesteście ze mną od początku kanału, to pamiętajcie, że możecie sobie obejrzeć stare filmiki z tych innych, ciekawszych <laughs> czasów, może nie ciekawszych, Wings of Liberty. No i cóż, jak zawsze, do następnego casta. Cześć!